Dirt, z wami Mieszka Oglądamy. Dzisiaj was trochę nauczę matematyki. Więc najpierw zacznijmy sobie od dodawania. Więc każdy chyba to już wie. 1 dodać 1. 2. 2, 2 dodać 2. 4. 3 dodać 3. 6. A teraz, no może wiecie już, dodawanie, odejmowanie, wiecie już. Ale teraz was nauczę no takiej szczególnej tabliczki mnożenia. 1 razy 1, 2 razy 2, 3 razy 3 i tak dalej, i tak dalej. 1 razy 1, 1. 2 razy 2, 4. 3 razy 3, 9. 4 razy 4, 16. 5 razy 5, 25. 6 razy 6, 36. 7 razy 7, 49. 8 razy 8, 64. 9 razy 9, 81. 10 razy 10, 100. No i możemy kończyć ten odcinek. No i bye bye.